A już w tym momencie przyszedł czas na bohaterów co-main eventu. Adrian Polak Polański! siedemdziesiąt siedem czterysta. A jego przeciwnikiem będzie Amadeusz Ferrari Roślik! siedemdziesiąt sześć czterysta. Kolejne wielkie zaskoczenie. Ferrari lżejszy od Polaka. Adrianie, chodź na sekundkę. Panowie, tutaj przytrzym-, przytrzymajcie Amadeusza. Adrianie, skąd, skąd ta złość, skąd te nerwy? Wydawało się, że jutro tylko wyjaśnienie tematu, a tymczasem chyba coś się zmieniło.
No widać, urabura, obsrany jest. Widać od razu. Hama? A? Kurwa, obsrańcu. Kozak jesteś? Zobaczymy. Przysięgam ci, jutro cię kończę. Kończę cię. Nie ma cię. Nie ma cię. Rozumiesz? Nie ma cię.
Amadeusz, Amadeusz, w takim razie pytanie do ciebie, no tutaj już naprawdę dzisiaj, dzisiejszy dzień jest niezwykle emocjonujący, jutro ostateczne rozstrzygnięcie. No i właśnie, ludzie mówią, że jeśli przegrasz tę walkę, to jest ostateczne roz-, rozstrzygnięcie, a jeśli wygrasz tę walkę, a jeśli wygrasz tę walkę, to będzie szansa na trzeci pojedynek. Jak to wygląda z twojej strony? I co się w ogóle między wami w tym momencie dzieje?
Przecież to jest nudziarz, jaki trzeci pojedynek. Jutro go kończę przed czasem, będzie wiedział, że nie ma szans na następną walkę. Wypierdalam go z federacji raz na zawsze i tyle. Jak chcesz sportowych walki, to idź do K S W albo do Fenu, albo po, idź na Almę, a nie tutaj nudzisz ludzi, człowieku, spierdoliłeś tą galę, jesteś nudny. Jutro cię kończę i, i tyle. I wypierdalasz, kurwa, jak bo...
Dobrze, moi drodzy, to jest newralgiczny czas, to jest newralgiczna chwila. Widzimy się jutro w oktagonie Fame M M A siedem. Tak. Ostatnim razem spadli ze sceny, dzisiaj chcemy tego uniknąć. Jutro będą mieli okazję udowodnić swoją wartość. Adrian cały czas powtarza, że Amadeusz jest obsrany, obsrany. Zobaczymy jutro. Jeden i drugi będą mieli okazję udowodnić, który jest lepszy.